Specjalnie podziękować za całe wsparcie, jakie udzieliłeś mi podczas studiów oraz za twoje mentalne oraz praktyczne wsparcie mnie podczas <laughs> całości studiów. Było bardzo miło studiować z tobą i dziękuję ci za wszystko. Chciałem ci honorowo udzielić błogosławieństwa do otworzenia, przecięcia wstęgi otwierającej mój projekt dyplomowy pod tytułem Mikroprocesorowy system dynamicznego oświetlenia schodów.
Chciałbym powiedzieć, że jestem zaszczycony, że po prostu mogę wziąć udział w takim przedsięwzięciu i naprawdę, naprawdę moje serce teraz podskoczyło mi do gardła i nie mogę nic powiedzieć więcej niż tylko Tobie podziękować i pogratulować tego świetnego projektu i naprawdę zobaczcie Państwo.
Bardzo mi miło. Dziękuję. Przecinaj i uruchamiamy. Dziękuję. Szanownemu gronu.